Siema widzowie, z tej strony SNAMI, zaczynamy kolejny odcinek z Payday dwa i mam pierwszy setny level w tej giereczce wbity i pierwszy INFAME. Także wbijamy, nie wiem, co się stanie, jak to się robi. Go Infamous. Eee, cost two hundred million switch will. O kurwa, dużo dwieście milionów. Offshore account, a dobra, to stać mnie. E, mam siedemset milionów, to chyba będzie. If you proce... <laughs> Czekajcie. Do zera będę miał level? Okej, dobra, bierzemy to. No. Pierwszy INFAME. Jo pierdziela. Congratulations. Yeah. Ładna karta. <laughs> Jedyneczka. Dwójki nie mogę jeszcze. Zostałeś zniesławiony. <laughs> Zajebiście osiągnięcie. Ja nie mogę, jak się cieszę. I co, ja mam, kurde, <laughs> level zero. Wow. I co, i teraz? Okej, potrzebuję tyle, żeby to używać. Okej. Wow. Wow. Mam zero punktów. Ale jak broń? Straciłem bronię? Czemu nie mogę tego użyć? Aha, bo reputacji trzeba do broni. Co? Nie słyszałem o tym, że reputację trzeba na broń. What the fuck? X, kurde D. To poczekajcie, nie? Odpalimy sobie napadzik z jakiejś. <laughs> Nie mam kurwa nic. Nie mam nic. Ja nie mogę. Zrób napady bez niczego po prostu. O nie. To tak naprawdę wydaje mi się, że jedyny napad, który mogę zrobić, to jest kurde. Ale nie chcę mi się tego robić. Te... Czekajcie, weźmiemy sobie tego. Jubilera. Gdzie to jest? To jest to. To. Dobra. DEATH SENTENCE. Fajnie, że ma DEATH SENTENCE od razu odblokowane. Bo jak... Bo to nie jest tak, że to co mieście odblokowane to on zeruje, tylko... Hmm.
Dobra, loadout. Co ja takiego mam?
Diplomats and trophy questions asked.
Piła nie będzie potrzebna. Czy mogę użyć...
Cake. Let's get
Czekajcie. Nie mogę użyć moich ulubionych pistolów. Dobra, to zostaniemy przy tych. E... Okej. No spoko, no. E, jammer mogę, ale pytanie, czy ja chcę jammer. Nie chcę jammera. <laughs> Tylko bodybagi. O kurde, żebym przypadkiem... Wezmę Mołotow, bo jest cichszy. <laughs> Cichszy Mołotow, ja pierdolę. Tutaj też straciłem tę moją ulubioną rękę. Oj, oj, dobra. Dobra, tutaj to i tyle. Eee, dobra, no to startujemy. Death Sentencik. Szybki wleci. Jubiler. I tyle no. Spoko.
Okay, time for a smash and grab.
To nie ma świetnika, to nie wskoczę sobie.
Keep the civilians in check, eh?
Są te... A jest strażnik? Jest jeden tam. Okej.
Hit the display cases.
Ready.
Aha.
Go ahead. I'll hang around in case you need firepower.
Aha. Serio? Już trzeba reset walić. No, dobra. <laughs> To bez kitu. Walimy reset. Nie no, bo to jest to, że tam że, że, że są różne wersje tego napadu i po prostu różnie się respią te płotki. Ale kurde, nie mam żadnych skilli, nie? Nic, wiecie.
Make sure no one gets
Fajnie, że mam tą broń chociaż, nie? To jest zawsze plus ułatwiający giereczkę. Ale bez skilli to jest też śmiesznie po prostu. No, a nie mogę! Ja chcę to, to zaznaczyć, a ja przecież jestem... O kurde! To aż tak źle.
I'll wait. I got your back. Let's go to work.
Ja bym zrobił generalnie yy, zwykły bank od Bane'a. Drill zwykły głośny, nie? Kurde. Picklocking dłuższy. Ja nie mogę! Dwa kable mam tylko. Jak się to dziwnie robi?
こ守っとくれ。必要になっ たら
Jeżeli zrobię ten napad, to tak naprawdę to będzie najtrudniejszy napad, jaki robię w życiu. Bo, kurde, bez skilli. Znaczy swój pierwszy napad też w tej grze robiłem bez skilli, wiadomo, nie? Ale tak długo to się będzie drillować, to jest szok.
Manos arriba.
Is going to slow the cops down.
Hey, Control, did you hear about that time it was raining enchiladas in El Paso?
Okej.
No?
Ten drill mnie wkurza, bo jest mega głośny.
Hit the floor now. Down. Hit the floor. Hit the floor now. Hey, down.
Hey, hey! Watch where you're shooting.
Skupiam się, bo
Hey, there's a guard there.
jest na pewno dużo trudniej niż zwykle, nie? Niż zwykły napad.
Hey, Control, I'm thinking about getting a new shirt, but I don't know which one.
Wiadomo, no, to nie jest.
Dragons, skulls, or flowers.
Ojej.
What do you think? Okay, we got it secured.
Czyli broń zostaje generalnie. A, w sumie muszę zabić jeszcze tego przecież. Tylko tam w oknie nikogo nie ma teraz. Ile mam bodybagów? A mam tego case'a całego.
I got a body bag case right here.
Aha, maksymalnie wokół mogę mieć tyle, fajnie. Ty tu przyjdziesz?
Cuidado, eh? Guard.
Nie mam szóstego zmysłu też, muszę pamiętać, że muszę zaznaczać ich normalnie. On się nie rusza, on jest statyczny. No fajnie by było, jakbyś był statyczny, bo wtedy bym cię tu zostawił na zawsze i tyle. Ale jak nie, to dupa, nie? Jak nie jest statyczny. Fajnie, że chłop się poddał, bo nie musiałem go zabijać. Dobra, to zrobię tak, że go zabiję, zwinę i tyle. Aha. <laughs> Dobra. Ale się wolno biega, też jest wolniejsze bieganie, przecież ja pierdzielę.
Hey, Control, you need to relax, man. Man, tranquilo.
Ja nie wiem, czy z tego okna może ktoś... Wiem, że tu czasem stoi ktoś od razu, ale nie wiem, czy ktoś nie może sobie w trakcie napadu... A, se przyjdę, nie? Więc go zwinę. Będzie bezpieczniej. O właśnie, coś ktoś zobaczył.
Get down.
Dobra, tam.
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
Dobra. Mm.
Poczekam, aż to się zdrilluje i wtedy będziemy robić różne rzeczy. No wtedy chyba można... O nie, trzeba osiem toreb. Kurwa, ale tu wziąłem. No ale z drugiej strony to mnie łatwo szybko wybustuje ten napadzik, nie? Jak yy, trzasnę go od razu na takim poziomie trudności. Wiadomo, nie? trzy na cztery, czyli teoretycznie mógłby być jeszcze jeden strażnik. O. Się jakoś światło flickeruje od czegoś. Od tej lampy. Weź spierdalaj. <laughs> Nie lubię, jak tak flickerujesz. No to się zaraz, zaraz tam będzie zrobi pewnie. Ten, ten. Kurde. Mam dwa kable, więc wszystkich będzie trzeba zabić, nie? A tak na dworzu wtedy tak łaziłem, to szukałem do prądu wyłączenia, bo w jednym... Ale na tym chyba właśnie napadzie nie ma, bo mówię, ten sam napad jest w tej grze czasem kilka razy powtarzany, nie? Tak, yy, nie powtarzany, tylko no są na przykład ten napad się pojawia też w którymś tam dniu innego napadu, na przykład, nie? Czy coś takiego. No są takie rzeczy, także myli to czasem. Ale dobra. Eee, kurde, już mi na pięć minut, dobra. Wjadę tam teraz. Jo. Kurde. <laughs> osiemdziesiąt trzy sekundy. Dobra, to go. I mam coś głupiego w głowie, nie? A ja chyba nie mam prawa tego zrobić, tak jak myślę. Żeby to zrobić... Niektórzy się pewnie domyślają, o co chodzi. Czekajcie.
Backs to the car, people.
Wiecie? Dobra, trudno.
Get down, chingado.
Civilians can do a lot of good for you as long as you got them under control.
O. A to ciekawe.
Get down.
Civilians are an asset.
Down.
You kill them, they're gone.
Down.
Come on. Don't move.
Hey, they're gonna bring in the big guns if you kill civilians.
W sumie dobra, olać, to weźmy na torbę najpierw.
Follow.
Kurde, do mnie Kubuś pisze, bo właśnie sobie kupił na przecenkach Paydaya i jeszcze nie grał i będzie go trzeba właśnie boostować. A to śmiesznie, bo akurat ja też mam pierwszy level, nie? Dobraliśmy się perfekt dzisiaj, powiem szczerze. Z tym się da biegać, kurde, dawaj. Zapominam, że z tym się biegać da, bo moja postać mega wolno biega. Jeden na pierwszym levelu się tak ciulowo biega, to szok. Ale jak widać, da się zrobić ten napad na Death Sentence. Będąc, kurde, brak levela, nie? Mając. Także let's go, let's do it. A nie, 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 nie. Teraz już nie będę przebiegał, bo tam chyba... No właśnie. Co przychodzi akurat. Spokojnie. Jeszcze, jeszcze sześć? Nie, czekaj, co? Ile, ile trzeba? Osiem, kurwa, to wygląda jak dziewięć, nieważne. <laughs> Ślepy jestem, no. Dajcie mi spokój. Wyglądała jak dziewiątka, naprawdę. Zostaw. <laughs> Ja pierdzielę. Safe się pewnie już zdealował, to można by zobaczyć, co tam jest. Idę zobaczyć. Przy okazji sobie wyskoczę po bodybaga, bo... Bo niestety można mieć tylko jedno w E Q. Kiedy normalnie się ma trzy, kurde. Ale dam radę. Tak robię to na szybko, a ja chcę to jak najszybciej to osiem teraz wrzucić, nie? Kurde.
Bo wtedy będę miał już save'a i będę mógł sobie tylko wrzucać, żeby więcej dostać, nie? Expa i tak dalej.
That's a lot of bags, guys.
Ej, mogę? Nie mogę sprintować, nie? Nie dość, że tak wolno się sprintuje i się ma taką ciulową staminę na tych braku leveli. Na zerowym levelu to jeszcze kurde... To jeszcze kurde ten... Będę musiał sobie jakieś skille zrobić. Drzewko nowe. Kurde, co tam widzisz? Przecież ja jestem niewidzialny. Jeszcze ta torba yellow.
Stay down.
Także poprzeszukuję sobie jeszcze rzeczy. Jak stay down, jak tu wszyscy nie żyją, chłopie. No, normalnie bym związał, ale no nie ma kabli, to wiecie, to trzeba tak sobie radzić, nie? Znaczy ja wiem, mógłbym ich e, zastraszać, nie? Nie musiałbym ich zabijać. No ale nie mam takich skilli, żeby oni się tak dobrze zastraszali, nie? Też... No, wiecie. To nie, nie jest takie hop siup.
Hey, stay down. That's right. Be a good hostage.
O! Pierwszy raz słyszałem ten tekst! Co? Be a good hostage. Kuźwa. Tyle czasu grać tę grę i pierwszy raz usłyszeć takie coś.
That's right. Stay still.
Dobra, i wrócę się jeszcze po tamtą.
Okay, that's all we need.
Dobra, tam all we need. Ja potrzebuję więcej. Jak levele się posypią, nie? Ale skumacie solo Death Sentence? Kuźwa, jakbym zaczynał w tę gierkę, nie? Pierwszy raz to grał, to bym kuźwa, wiecie, na normalu se grał, nie? Bo nie, nie potrafiłbym inaczej, po prostu na takich levelach ciężko jest zrobić cokolwiek, nie?
Some pretty sweet snatch and grab back there. I bet they're going to invest in better security measures. Or clothes.
A ty ciul, od razu ela, nie?
Not our problem.
Fajnie. Od razu hajsiwo jest. Pierwszy level, o nie. Myślę, że można powoli kończyć ten odcinek. Ale fajnie, mam pierwszego infama, się cieszę jak kurde pojebany. Ewentualnie można by jeszcze zobaczyć rzeczy, jakie tam... O Jezu, ale to długo daje. Trzymam cały czas spację, żeby szybciej to robiło. Klikając chyba byłoby szybciej, ale nie chcę się tak... Takiego dźwięku cały czas otworzyć. Wow! O, a, pod, no ja, bo odblokowuję broń. Od razu dwudziesty szósty biłem. E, także dobry pomysł jest ten jubiler zrobić. Pierwszy info, jak to wygląda fajnie. Kurde, kozacko. Dobra. <laughs> Do shotguna coś fajnie. Super. Zobaczmy teraz tak. Brońki pewnie podblokowane. Dobra, inwentory fajnie, skille sobie później rozdam. E, pewnie są jakieś te maski za infame, nie? Czy tam... Nie, czekaj, tutaj coś.
Ta, dostałem okulary takie infame'owe. Kumam. Fajnie. Tutaj nie odblokuję jeszcze. Dobra. Y dostałem... A to są postacie do wyboru, a to są do wyboru maski. Okej. Dobra, ile mam hajsu mi wyzerowali hajs? trzydzieści skilli mam. dwieście pięćdziesiąt pięć continentalów, pięćset sześćdziesiąt cztery miliony, dwieście osiemdziesiąt cztery miliony. Kurde. Dobra, kończymy ten odcinek. Fajnie było, mija... Mija. <laughs> No mija pierwszy INFAME. Ale no, zajebiście według mnie jest, bo kurde, pierwszy INFAME wreszcie. I się, oprócz tego INFAME'a też się cieszę, że bez skilli bardzo fajnie się grało, bez skilli napad na Death Sentence, kurde, tako, nie? Bardzo fajnie się grało. Mogłem wziąć, kurde, one down, gdybym wtedy nie, nie założył maski za szybko. <laughs> X D. Dobra, yy, trzymajcie się, cześć, pa pa!